Wszystko przemija. Wszystko w tym życiu przeminie. Ucichną i spory, i waśnie, a to, co tak ważne jest dzisiaj, zastąpią wspomnienia i baśnie. Łzy przez nas wylane obecną, potoki się w rzeki zamienią, śniegi stopnieją wraz z wiosną i trawy się znów zazielenią. Wielu też od nas odejdzie, z pewnością się wielu narodzi i wiele zwyczajnych przyjaźni się w miłość cudowną przerodzi. Tym naszym córom i synom czas pewnie też głowy oszroni. Nie jeden, co żyje w tęsknocie, swe szczęście nareszcie dogoni. Zmienią się chmury na niebie, te, które swym wzrokiem ściągamy. Nie jedna też supernowa narodzi się między gwiazdami. Znikną też ślady młodości, łąki zarosną krzakami, gruzy się też przeobrażą domy, te, w których mieszkamy. Rdzą zaczerwienią się bramy, drzewa próchnica powali, mchem też porosną te miejsca, gdzie jeszcze dzisiaj stąpamy. Zostaną tylko wspomnienia, gdy zechce ktoś po nie sięgać. I moje, i twoje ożyją, bo w nich drzemie siła zaklęta. Czas wszystko w niwecz obróci. Zmienią się pokolenia i tylko w pamięci tkwić będą o naszym to czasie wspomnienia.